Siemaneczko wam, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Slenderfan, a to jest już um, a to jest już um, kolejny, no, kolejny odcinek z serii Zagrajmy w LEGO Batman dwa D C Super Heroes.
There are continuing reports tonight of disruption in Metro lines. The mayor's office has issued a statement citing technical difficulties, including issues relating to the robot robot.
Chyba już dziesiąty. No. No. I zaczynamy kolejny poziom.
Shocked commuters have sighted both Batman and Superman, and all metro lines remain shut at this time. Meanwhile, citizens gather at City Hall for the Lex Luthor rally, full of questions for the presidential candidate. But will he have the answers?
Fellow citizens, thank you for joining me today. Voting is serious business. So before you choose your next president, I want you all to take a deep breath. A really deep breath. What do you think of your presidential candidate?
We love him!
We'll do anything he says! We'll do anything he says! We'll do anything he says! Let's go vote for him!
Make sure they've all had enough, then we move on to the next campaign stop.
Okej, no dobrze. Wielki robot jest, wow, wszyscy panikują. Okej, mamy tutaj Batmana oraz Supermana, okej. Dobrze. Mm, ale ciekawe, czy jeszcze Robinem, ciekawe, czy jeszcze Robinem zagramy w tej grze, w tej grze. Ciekawe. Okej, okay. Tu jest mini zestaw, tu jest e, mini zestaw, ale nie, nie, nie weźmiemy go, bo nie możemy, ale widzę, że, widzę, że, widzę, że to musimy zniszczyć. O, będzie strój dla, dla Batmana i nawet już wiem jaki. To jest ten opancerzony. Albo, albo może inny. Okej, dobrze. Mm, już go, już budujemy. A to, to aha, no tak. Pan, pancerz wspomagamy, okej, i co musimy zniszczyć? Chyba to, tak?
Tak. I my to musimy teraz zamrozić właśnie, ale nie Batmana, tylko to. O właśnie. Okej. Dobrze. I co? Aha. Co nam się przyda? Aha, ja po tym, po tym mogę chodzić, okej. Dobrze. To niszczymy. A. Aha. To, to nam dało kolejny strój. Dobrze. To buduje, budujemy. I już wiem, wiem jaki to strój będzie. Właśnie. Yy, iz, izolowany, a więc, a więc dobrze. Okej. Idziemy. I musimy yy, tamto, ten prąd wyłączyć. I dalej coś, coś tam jest dla, yy, dla Supermana. Okej. Dobrze. Wyło, wyłączamy to. Mm. Bierze, bierzemy e, Supermana i ciągniemy. Okej. A co nam, co nam to dało? Okej. Na górę idziemy. Hmm. Naprawdę. Naprawdę. Ach, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tylko teraz Superman, Supermanie, proszę cię, nie, nie spadnij, nie spadnij. Okej, no. Okej. Okej, ale tu mam Batman bardziej, bardziej, no nie. Potrzebny, potrzebny będzie. Co ja robię? Co ja, co ja dzisiaj robię na odcinku? Okej. Okay. No. Superman na razie nie, nie jest po, potrzebny. No wejdź na to!
O, dobrze. Okej. Ciągniemy za to. I co? Aha. Mamy, mamy przejście tutaj. Okej. Dobrze. Superman też jest. Okej. Aha. I za chwileczkę. Kurde. Okej, dobrze. Jeszcze raz tam musimy iść. Yy, dobrze. No okej, ale tu nas przysłał. Ale jeszcze, no i jeszcze, no i jeszcze raz tam pójdziemy. Okej. Hmm. Tylko już bez mm, spadania. Okej. Jeden zniszczony, drugi już też. Okej. Czemu ja dzisiaj non-stop spadam? Okej, jeszcze raz, jeszcze raz. Idziemy. Tylko już bez spadania. Błagam. Aha. Hmm. Superman mm, ten nie przejdzie, czy jak? Może nie przejdzie. Hmm. Okej. Um. Hmm. O. Hmm. Nie wierzę. Nie wierzę. Okej, a porozglądajmy się może. Mm, aha, nie no, musimy tam iść, musimy tam iść. Tylko już błagam was, nie spadajcie mi. Mm. Okej. Okay. Dobrze. Mm. A z tej... A, z tej... A stąd dosięgnę. Okej. Dobrze. Mm, I co?
Okej, dobrze. Mm, teraz tutaj jesteśmy i mamy, wow, trochę inną już walkę. Okej, dobrze, tu za chwilę coś sobie y, zbudujemy. Okej, ale co to będzie? Aha, śmigłowiec jakiś. No dobrze, bierzemy sobie. Wow, jaki potężne bicie. No, okej. Dobrze. Aha, jeszcze to trzeba, to jeszcze trzeba dobudow- dobudować. Okej. Okay. Dobrze, tylko teraz trzeba zaczepić o, no, hak, czy linę, o to właśnie, o, aha, i świecić mu. Okej. Spoko. No i co? I co? Ach. I helikopter nam się rozbił. Okej. Dobrze. E, chodźmy sobie. Aha. Tam mam strój. Dobrze. Ehm, czyli tak. Mm.
One more thing, sir.
Hmm. Mm. A właśnie. Um, robimy przejście. Dobrze. Okej, i możemy... A, a patrzcie, ile tam jest kasy. Czy, czy ja tam doskoczę? Może doskoczę. Okej, najpierw ich sobie pokonamy. Wow. Mam już trzydzieści dwa tysiąc, trzydzieści dwa tysiące kasy. Okej, okay, dobrze. Wezmę tą, wezmę tą kasę. Czy tak nie bardzo? Hmm, Chyba nie. A więc, do, a więc dobrze, idziemy sobie tutaj. Kostium nietoperza. <laughs> Oczywiście jeszcze raz tam muszę iść, bo nie doleciałem. Bo, bo dlaczego miałbym dolecieć, jak mogę nie, dole, nie, nie dolecieć?
Hmm. On pięknie, pięknie doleciałem, okej. Mm, i teraz tak, to sobie zbuduję. Hmm. Aha. Tylko tak, ja w ogóle będę potrzebował tego stroju oczywiście izolowanego, okej, tu mamy, tam musimy coś zbudować, ale do tego potrzebujemy mm, Supermana. Mm, okej. Mm. Ale później pokonamy sobie, pokonamy sobie ich. Batman zszedł, nie wiem po co, ale no. Okej, budujemy. No i takie rzeczy chyba tylko mm, Superman potrafi, potrafi e, budować. Okej. Mhm. Ale potrzebuję teraz tego stroju izolowanego. Aha. Dobrze, on jest tam. To bierzemy go. No. Bierzemy go i idziemy tam coś zrobić, bo no, tam coś było. Okej. Patrzcie, jaki wielki ten, ten robot. Okej. Okay. Niech sobie w spokoju, spo, w spokoju zostawiamy. Okej. Mm. Ja mam, nie muszę do tego wejść, dobra. Um, I mu świecić. Okej, jeszcze trochę. Hm. Pięknie. Okej. Aha. No i teraz po prostu muszę Supermana wziąć. Właśnie. I tam coś mm, pociągnąć. Okej. Okay. Dobrze. Mm. Mm. Ach, ciągniemy. O. Okej, i co? Pokona pokonaliśmy go.
They're going to take off. Got some of my strength back. Kryptonite. I'll slow them down, Batman. It'll be up to you to stop them.
Hmm. Taki wielki robot, a z takimi ludzikami to nie dał rady. To nie dał rady.
This time, I'm going to pull Batman apart. Literally.
Robin. Robin. Great job. What?
I think I'm going to cry.
Get going.
Hmm. Hmm. Okej, poziom nowy, nowy prezydent został właśnie ukończony. I znowu, no i znowu dołącza do nas Robin. No, w ogóle w tej części, w tej grze mm, z Batmanem jest trochę yy, Robin, a trochę Superman. No, Superman. Okej. szesnasty złoty klocek do kolekcji. Kontynuujemy sobie. I teraz tak. Wykonamy sobie jeszcze jeden poziom. Czemu nie? To jeszcze nie... To jeszcze nie, nie, nie zniszczyliśmy tego robota. No. Ale w tym odcinku już go może zniszczymy. Nie wiem. Szalony plan. Okej. Dobrze. Okej, jedziemy. Jedziemy do kolejnego naszego poziomu. Właśnie tak, teraz prosto. Właśnie. W lewo, w prawo, właśnie. I tam już jest kolejny poziom.
Lex Luthor's presidential ambitions received a major setback today as a bizarre vote-rigging master plan was uncovered, thanks to the intervention of Batman and Superman. It seems that the secretive billionaire intended to secure his votes using mind-altering gas dispensed from a giant robot, a strategy which was specifically outlawed by local ordinance following last year's disastrous mayoral campaign. More on this story later.
Take a left up here.
Uh, okay.
Okej, dobrze. Aha, mamy strzelać tego robota. Dobrze. A, nie. Hmm. Pogram sobie Batmanem, okej. Dobrze, strzelamy, strzelamy. No i tak, a co mamy strzelać? Okej. My tam tutaj i strzelamy i uciekamy, wow. Okej. O, uratowałem kogoś. No dobrze, okej. Dobrze. Może, aha, my tak cały czas. O, aha, to mamy może strzelać, o, dobrze, okej. Aha, i teraz z niego, no, oko, na tym polega poziom, dobrze, strzelamy, strzelamy, okej. Mm, jeszcze trochę, dawaj, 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 dawaj. Okej, dobrze. I coś się dzieje.
Take a hard right. Now left.
Okej, pewnie mamy jeszcze strzelać? Nie wiem. Okej. No dobrze. Mhm. A, my teraz mamy się bronić jakby, znaczy jakby, o, strzelać w jego rakiety, o, dawaj, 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 pięknie, okej. Mhm. Dobrze. I teraz, i teraz w niego strzelać, okej. Strzelamy, strzelamy, o. Okej, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Okej, pięknie. Mm.
We're not losing them.
I'm not trying to.
Wiadomo, Batman to jest twardziel. Okej. Hmm. Wow. Ale fajna misja. Taki pościg, no nie pościg, tylko trochę ucieczka, trochę strzelania, no i trochę strze strzelania w tego robota. Okej. Dobrze. Okej. Dobrze. Strzelamy. Okej. Jeszcze trochę. I już by... No dalej, dalej, dalej. Okej. Okay. Pięknie.
Where have you been? Getting some help. Look.
Well, Batman, any last words?
Yeah. Look. They're on T V.
Oh, it's beautiful.
It's also visible from space, you idiot!
<laughs> Dobra.
Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers. Calling all Justice Leaguers.
Cyborg!
What do you want to do?
Well, I do despise Bruce Wayne.
Niestabilny rdzeń. Okej. Jak sami widzieliście, Liga mm, Spraw- Sprawiedliwości nadchodzi. Okej, no. Mhm. I to jest tak, w ogóle ta Liga Sprawiedliwości trochę późno um, nadchodzi, bo już prawie y, koniec, no, bo już zbliżamy, bo już zbliżamy się do końca już tej gry. Znaczy no. No, ale potem mam, potem jeszcze nagram Lego Batmana trójkę, właśnie. I tam pewnie, i, i tam pewnie mm, tymi postaciami z tej Ligi, y, Ligi y, Sprawiedliwości będziemy pewnie grać sobie częściej, albo nawet, albo nawet często. Okej, dobrze. Czyli w sumie tak późno, tak późno to nie, na, nie nadchodzi ta liga. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, no subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do, do usłyszenia. No, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. A i w ogóle to, to zostały nam dwa poziomy, no dwa poziomy do, koń, do końca gry, no, cześć.